No, witajcie serdecznie, moi kochani subskrybenci, moi miłośnicy oglądający mój kanał i oczywiście wszyscy miłośnicy przyrody mokrej. Przy niedzieli dzisiaj taki lajtowy filmik, bez jakichś wygłupów, bez, bez jakichś takich żartów nie na miejscu. Dzisiaj sobie tak ogólnie opowiemy też troszkę o tym zbiorniczku. Co ja tutaj ostatnio wyczyniam. Otóż postanowiłem za namową kolegi tutaj Krystiana aplikować surowy czosnek, ząbki starte na tarce, praktycznie dzień w dzień. Ostatnio mieszałem delikatnie ten czosnek z sercem wołowym. Takimi małymi porcyjkami podawałem. No i czasami też takimi porcjami, że po prostu sam surowy czosnek. Kurde, powiem Wam, że wydaje mi się, że ten czosnek taki surowy podawany, one coś tam dziubną tego czosnku na sto procent. I powiem Wam, że no kurde, działa to, mi się wydaje, na takie jakieś dolegliwości jelitowe, według mnie jakieś takie, nie wiem, może nawet i na samopoczucie. Dość, dość tak mocno. No też zaaplikowałem tą herbatinę z Microble Lift, która powinna być na jakieś takie stresowe sytuacje. Zauważam delikatną poprawę. No, jedna paleta ma cały bok obdrapany, co ją ostatnio gonił ten, ten zbój taki, który już tutaj poszedł do kolegi niestety. No, albo stety nawet, powiem Wam. Jestem zadowolony. O, ten, który tam wyszedł teraz i goni znowu tą, no to on jest taki dość mocno podrapany z boku. Już myślałem, że coś mu się wyrzuciło, jakaś tam, wiecie, coś a la pleśniawka tego, ale przyjrzałem mu się dokładnie i jest to po prostu typowo obdrapane. Może nawet będziecie widzieć. Ja Wam spróbuję nawet zbliżyć chyba. Spróbuję Wam go zbliżyć. O, widzicie? No, typowy taki zadrapania, nie? Nawet widać, że jest to obdrapane z boku.
Także no taka widzę, widać poprawa jest tych, tych, tego. Yy, widzicie, one wychodzą, nie? Te paletki wychodzą też. Yy, mniej już tak się stresują. Nie wiem, może dlatego, że tamtego gościa nie ma, który je tak, no a ta znowu, widzicie, ta znowu goni tego Blue Diamonda, no i to tak w koło Macieju, nie? Żeby się gdzieś schować czy coś, no to wchodzą sobie tam za te korzenie, nie? No tak po prostu lubią i, i tyle, nie, że tam, wiecie, nie, że tam ktoś powie gdzieś tam w komentarzu czy coś napisze, że one są chore. Nie, wiecie, one jakby były chore, to one by, kurde, już dawno albo padły, albo coś by się tam działo innego, czy, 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 czy tam by chudły, czy coś w tym stylu, a one, wiecie, jedzą. Jak się ściemnia, to później wychodzą. Ta, która jest ta obdrapana, taka ta fajna, ten, ta pantera, to ona, ona kurde, tutaj żeruje non-stop, non-stop tutaj żre z dna ten granulat, także... No i tu możecie też oczywiście zauważyć w zbiorniku, zbliżę wam, bo nie chcę podchodzić z, z tym, ale wam zrobię zbliżenie. O, tutaj macie, zakupiłem wczoraj w Masonie cztery sztuki Manacapuru. Proszę bardzo, jakie ładne. Cztery Manacapuru, takie malutkie. One wyglądają takie jak w wielkości, jak kiedyś kupiłem właśnie te Rio Nanaje. Cztery Manacapuru kupiłem. Już od tej czerwonej płetwy widać taką, taką, taki kolor, który zaczyna pomalutku wchodzić w nie. No wiadomo, nie, Manacapuru są, one późno yy, wybarwiają się, z tego co mi wiadomo. Yy, prędzej już ten Rio Nana jest, jest taki, wiecie, wybarwiony wcześniej niż, niż Manacapuru, nie? No. No i tak się prezentuje. Cztery sztuki tego Manacapuru kupiłem w Masonie. Także jest, są cztery Rio Nanaje, cztery Manacapuru. No i to już tutaj z obsady skalarów wystarczy. No wiecie, też nie wiem, jak długo będę miał te, te palety, nie? No wiecie, paleta to jest ryba nieprzewidywalna i ja już kiedyś mówiłem, że praktycznie pozbyłem się yy, przywry z tych ryb, bo gdyby miały przywry, aby były takie przenosiny, które ja przenosiłem, no to one by prawdopodobnie ze stresu znowu ta przywra na nie siadła, może nie na wszystkie, ale, ale prawdopodobnie by siadła na nie, bo raczej, raczej już nie powinny mieć na sobie tej przywry.
Tyle razy były potraktowane tym Lernexem, że wątpię, że ten, ta przywra jest, jeszcze w nich siedzi. Także myślę, na nich siedzi. Także myślę, że już tej przywry nie ma. A tym bardziej w tym tutaj nowym zbiorniku. Zbiornik był, wiecie, zalany cały tak zwaną wodą już dojrzałą ze zbiorników poprzednich. Filtracja tak samo była przeniesiona, media były przeniesione też ze zbiorników, czy z tego dużego filtra Hypermaxa cztery pięćset. Także praktycznie tu, wiecie, no życie, no wiecie, no to, to nie było jakiegoś stresu nie przy przenosinach, bo, bo woda praktycznie była ta sama, które miały tam w zbiorniku, nie? Także i korzenie były też już z tamtego zbiornika też. No także wiecie, no to takie przenosiny myślę, że bezproblemowe, nie? Tu nie trzeba było się przygotowywać, nie trzeba było czekać, aż ta woda dojrzeje, flora bakteryjna ta sama, jak, jak się to mówi, czyli żadnego konfliktu bakteryjnego, żaden konflikt bakteryjny nie wystąpił. Także nie, żadnych jakichś takich problemów tutaj nie było, nie? No. Także dlatego uważam to, że, że takie szybkie przenosiny mają uzasadnienie, nie? No. Także widzicie, no. Wczoraj też te cztery Rio Nanaje, znaczy przepraszam, te Manacapuru, to dosłownie były, aklimatyzacja tych ryb to była jakieś czterdzieści może minut maksymalnie. Sobie kubkiem po troszku dolewałem tam co, co dziesięć minut, pyk, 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 po troszku puściłem, no i co, i wszystko gro, nie? No. Ja tam się, wiecie, nie bawię w jakieś tam, kurde, Bóg wie jakie. Ja jestem trochę, tak nawet powiem wam, troszkę pewniejszy za te ryby z tego Masona, zwłaszcza przy tych dużych tam zbiornikach, gdzie są te skalarki. No, oni tam po prostu też, jak przywożą ryby, to one są aklimatyzowane i tak dalej. Wcześniej nie sprzedają tych ryb. Tam nawet na zbiornikach pisze, że są poddawane kwarantannie i tak dalej. Także ja się tam nie boję z Masona kupować ryb. Powiem wam, że każda ryba, która była kupiona z Masona, u mnie normalnie żyła, nic jej się nie działo. I, i naprawdę ja się tam z Masona nie obawiam, to prędzej się bawię, obawiam tej y, ryby gdzieś kupić ze, ze tutaj lokalnego sklepu niż, niż z Masona, nie? No.
Także skalarków mam teraz tutaj osiem sztuk. No widzicie, cztery sztuki tego kiryśnika czarnoplamego, no i trzy, trzy gary rufy, no i dwa, widzicie, kirysy. To są bodajże te pstre czy coś w tym stylu. No, no i cała ta obsada jest, nie? Aha, jeszcze wam, widzicie, miałem powiedzieć, że y, dołożyłem sobie tutaj prefiltr Sunsan, Sansana y, tego sześćset cztery B, tego największego z tą pompką osiemset litrów na godzinę. I tam są w środku fajne te gąbki takie, plus taki na dole jest taki talerz z takiej włókniny drobnej, takiej alawaty. Tutaj jest nawet, widzicie, ten wylot z niego, ten czarny, także założyłem sobie go jako tako, taki prefiltr. No i tyle, nie? Zawsze to tam coś, wiecie, ta filtracja jest, jest jakaś taka trochę bardziej wydajna, nie? Jest ta woda taka, możecie, nie wiem, czy będzie na kamerze widać, jest ta woda niby taka nie do końca przejrzysta, ale ta woda jest spowodowana to tym, że jest bardzo dużo garbników w tej wodzie. Bardzo mocno puszczają te korzenie, te dwa nowe. I po prostu ta woda nie jest taka, wiecie, ideał prze-, przejrzysta taka. No, te barwniki farbią trochę tą wodę, taki, można powiedzieć, że to taki jest, kurde, no nie wiem, pyłek czy coś w tym stylu. Z tych korzeni takie puszcza, takie coś. No po prostu trzeba by było robić częste podmiany co tydzień, po pięćdziesiąt procent czy tam po czterdzieści procent podmiany wody, żeby się tego pozbyć. Ale ja się tego nie chcę pozbywać, no bo to dobrze robi rybom, ryby się w, przy takich garbnikach dobrze też czują. Także ja nie chcę pozbywać się tego. No widzicie, no chore ryby, zobaczcie się, jakie chore ryby, no pływają, wychodzą, no tak jak ja wam tu już nieraz mówiłem, że, że wychodzą sobie i pływają i, i tak mówię już nieraz, powtarzam, ta ryba po prostu, jeśli zabudujecie zbiornik dużą ilością korzeni, jeśli dacie dużą ilość jakichś takich roślin, które tworzą takie baldachy, balda-, to one będą sobie tam siedzieć w tych korzeniach. One będą tam sobie przebywać, siedzieć, one się tam czują bezpiecznie i tak dalej, nie? No, ryba po prostu musi się nauczyć do zbiornika. Jeśli wy, taka paletka jest wpuszczana jak już jako, jako mała rybka, tam wielkości cztery pięć centymetrów do takiego zbiornika, gdzie nie ma nic, <clears throat> czy tam gdzieś jest tylko trochę roślin, no to ona się nauczy, ona się nauczy, ona nie ma wejść gdzie pod korzeń i tak dalej, ona się nauczy, ona będzie tam pływać. Ale jeśli wpuścicie tak, nawet taką małą rybę, a będziecie mieć dużą ilość roślin, dużą ilość korzeni, gdzie może wejść sobie pod te korzenie, czy za te korzenie, gdzieś tam się schować, bo z tyłu ma czarne tło, tak, tu ma korzenie, które ją osłaniają, czuje się bezpiecznie, to ona tam wejdzie. I, i to nie, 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 nie pokonacie tego tematu. Ona tam wejdzie, ona tam będzie siedzieć, nie? Ona będzie wychodzić sobie, tak jak widzicie tutaj u mnie, ona sobie wychodzi, za chwilę znowu tam sobie wejdzie z tyłu. No i to taka ryba jest. I to, to nie jest to, że ta ryba jest po prostu chora. Ten, który tak twierdzi, że ta ryba jest chora, bo ona się chowa, to niech sobie zobaczy na filmy z biotopów, gdzie jest na przykład duża ilość korzeni i tak dalej, jak te ryby po prostu lubią przebywać pod korzeniami, schowane między patykami i tak dalej. Proste, prosty temat. Proszę sobie zobaczyć filmy, wpisać biotopy czarnych wód. Wyskoczą Wam zagraniczne nawet filmy, gdzie ludzie stwarzają dużą ilość korzeni, jakichś liści i one pod tymi korzeniami, liśćmi siedzą, chowią się i tak dalej, wychodzą, owszem, żerują. To jest, to jest, to jest w naturze tej ryby i po prostu ta ryba tak się zachowuje, nie? No i tego nie, ja tego nie pokonam, ta? A, a też niektórym ludziom się tego po prostu nie wytłumaczy, nie? No jak ktoś twierdzi, że ta ryba moja tu, ten, ta paletka jest chora, no to proszę mi napisać pod filmem, na co ta paletka jest chora. Czy tak jak wcześniej powiedziałem, czy to jest może choroba wieku sierocego, czy, czy coś, no proszę mi powiedzieć, no na co ta paletka jest chora, no. Proszę mi opisać dokładną chorobę tej paletki. Jeśli ktoś mądry się znajdzie na YouTubie, kto się zna na, na paletkach i kto twierdzi, że paletka, która się chowa pod korzenie, a ma się gdzie schować, to proszę bardzo napisać, ta paletka jest twoja chora na to i na to i taką i taką chorobę ma, zastosuj sobie takie i takie lekarstwo. Tylko proszę o poparcie choroby dowodami, czarno na białym. Bo ja twierdzę, że po prostu to jest taki, taka natura tej ryby i tyle. Dlatego ryb, dlatego ja wam tłumaczyłem nieraz. Ludzie, którzy trzymią te, te ryby na gołym szkle, praktycznie na gołym szkle, gdzie jest tylko garść piasku na dnie i, i, i tym, którzy chcą widzieć tą rybę non-stop, to są ludzie, którzy trzymią te ryby na gołym szkle, bo wiedzą, o co chodzi. Wiedzą, że ta ryba, jak dają mnóstwo korzeni, to im się pochowa, nie? Pochowa się i będzie się chowała. A ja nie chcę stworzyć tej rybie środowiska y, jakiegoś tak zwanego gołego szkła, czy tam jakieś wysepki z roślinkami, i, i żeby, bo ja ją muszę widzieć, bo ona musi być non-stop w obiektywie, tak? Bo ona musi być non-stop na oczach moich, nie może mi się schować, tutaj masz stać, tu masz płynąć w tą stronę, bo ja cię muszę tutaj cały dzień widzieć. Ty nie możesz stąd odpłynąć, koleżanko, kolego, bo nie na takie zasady się umawialiśmy. Bo jak nie, to nie dostaniesz zryć i padniesz z głodu, koleżanko, kolego sympatyczny. Tak, także wiecie, no. Tak samo, wiecie, mnie śmieszy takie coś, jak tutaj ktoś tam gdzieś chyba pisał, czy coś, że ja tutaj te paletki z tamtego zbiornika do tego przeniosłem w, praktycznie na drugi dzień i tutaj odpierdoliłem jakieś maniany z przenosinami, bez jakiejś aklimatyzacji, bez niczego, bez tamtego. To, to są, widzicie, przykłady tego, jak ktoś po prostu ogląda moje filmy, wejdzie, dzieci mu z tyłu krzyczą za głową, nie słyszy dobrze, co ja mówię, przewija co chwilę dalej film, dalej, dalej, bo może, że nie wiem, nud, nudno mówię i w końcu nie, nie dosłyszy wszystkich szczegółów przenosin, czy tam yy, yy, postawienia zbiornika, a później za przeproszeniem pierdoli głupoty jeden z drugim, rozumiesz? I, i tyle, no i, i, i kupę nieporozumienia tylko i nic więcej, i obrażania się później jeden na drugiego, nie? Także ja powiem wam tak, nie, szczerze, ja pewnej osoby w ogóle nie oglądam, yy, zresztą nie oglądam paru osób na YouTubie, które prowadzą akwarystykę, bo jestem po prostu zdania takiego, że to są ludzie, których nie warto oglądać, yy, bo albo po prostu yy, kręcą jakieś tam filmy, które kupy dupy się nie trzymią, kręcą jakieś filmy, które po prostu nie są poparte żadnymi faktami, Widać, że po prostu przed chwilą trzymały książkę w ręce i czytają z książki jakieś tam yy, fakty, nie fakty. Yy, trzymią się stricte, yy, kurde, sztywno yy, formułek, które tam ktoś napisał w książkach, a nie zajmują się po prostu prawdziwą akwarystyką i, i tak dalej, nie? I, i nie mają w ogóle doświadczenia, bo ja jestem zdania takiego, że, że akwarystą się jest po iluś tam latach i trzeba po prostu, no niestety, ale popełnia się mnóstwo błędów i na tych błędach się człowiek uczy, nie? I po dwudziestu latach, czy tam dziesięciu latach takiej nauki na własnych błędach, człowiek wie, aha, mo- może zrobić to, nie może zrobić tamtego, yy, może to zrobić w ten sposób, a nie w ten i tak dalej, i tak dalej. I człowiek się na tym uczy, a nie, że tam będzie się czytało z książek, bo jakbyście chcieli wszystko robić według książek, to wam pieniędzy braknie na, na, na te wszystkie ich wymysły, które oni tam stawiają, żeby to wszystko robić tak, jak oni to sobie, bo to jest większość, dziewięćdziesiąt procent to jest pod marketing, robione pod firmę i tak dalej, nie? Także ja jestem takiego zdania, nie? No. A moje ryby wyglądają jak wyglądają i już setny raz się powtarzam, że już miały dwa lata temu padnąć z tego wszystkiego, co mi tam pisano, że to już jest koniec tych ryb i w ogóle i jakoś żyją do dzisiaj i, i co, i chowią się, dalej się chowią i widocznie, no ja nie wiem, to może jakaś taka choroba dwu-, długoterminowa, dwuletnia czy trzyletnia, bo już tych ryb już nawet nie liczę, ile lat te ryby tutaj pływają u mnie i także wiecie, no kurde. Ja też nie jestem z typów ludzi takich, którzy trzymią przez pół roku rybki, wywalają to wszystko i znowu stawiają zbiorniki od nowa i znowu trzymią i znowu jakieś inne rybki nowe i, i, i potem znowu coś innego i takie pierdolenie, takie stawianie, bo, bo ma się jeden zbiornik i pokazuje się jedno i to samo i praktycznie y, nic tam się nie dzieje i, i ludzie szukają pomysłów, y, bo na chama chcą zostać akwarystycznymi guru i youtuberami i chcą zarabiać na tym nie wiem jakie pieniądze i szukają tematów, jeżdżą, wiecie, po ludziach, cisną się z butami do każdego, żeby tylko nakręcić materiał, żeby, żeby coś na tym YouTubie zarobić, nie? No niech się, niech sobie szukają, nie? No, dla mnie to jest po prostu, wiecie, no, Nie wiem, ja bym tak nie umiał, kurde, jeździć po, po ludziach na chama, kręcić materiały i tak dalej, nie? Żeby, żeby tylko mieć co wrzucić na YouTube, nie? Jak nie mam o czym mówić, jak nie, nie mam zbiorników, nie mam co pokazywać, bo nic się nie dzieje, no to trudno, no to się zajmij jeden z drugi czym innym i tyle, nie? Proste, no. Nie wiem. Dzieci rób, jak nie masz co robić, no. Jak to było w jednym z filmów bodajże Barei. No, także widzicie, u mnie tak to wygląda. Ja nie sądzę, żeby te ryby były jakoś tako tutaj u mnie pokrzywdzone, żeby się źle czuły. Za chwilę pójdę sobie do góry jeszcze zrobić małą kawusię i, i zetrę sobie dwa ząbki z surowego czosnku. Podamy im jeszcze czosnek na odrobaczenie i taką metodę odrobaczenia będę, będziemy tutaj stosować. Czy one mają robaki? Cholera to wie, czy one mają w ogóle robaki, czy nie mają robaki. No ale przyda im się. Czosnek im nie zaszkodzi, to jest bardzo dobry według mnie środek na, na odrobaczenie ryb. Także robaczki jak będą mieć, to na pewno będą z nich wychodzić. Po takim zjedzeniu choćby kawałka tylko czosnku. Ja tam nie stosuję tych wszystkich protasolów, protomolów i innych dziadostwa. Po prostu czosnek poda, podany surowy i tyle. Na wszystkie zbiorniki i rybki żyją i nie zdychają, jak widać na razie, nie? No. Także jeszcze raz zrobimy Wam tutaj y, przybliżenie na koniec o, o tych moich nowych rybek. Proszę bardzo, żebyście widzieli. Manacapuru. O, trzy, trzy, no z tyłu Rio Nanay bodajże, albo nie, też Manacapuru, dobrze mówię. Akurat wszystkie cztery w kupie, nie? No. Jak widzicie, szyszki, szyszki olchy czarnej muszą być. Proszę. Tutaj Wam jeszcze zbliżę tą poszkodowaną paletę, która taka poobdzierana jest. No zbliżam. Dzisiaj akurat nagrywam Wam, wiecie, Samsungiem, także mogą być trochę podbite kolory, bo Samsung lubi podbijać kolory. O, widzicie, no tą, ta, tą przegania, a ten się jedynie, ten duży tak nie boi tej. No i to co ja mam im zrobić? Ta sobie tu siedzi. No to co ja mam mu zrobić? No co ja mam mu to wytłumaczyć? Ma jej nie gonić? No, tu macie Rio Nanajki, proszę. No. Także tak to wygląda.
U mnie, o. No, kolory mi się wydaje, że nawet fajne. No, tak, tak wygląda. Ja tak lubię, powiem wam, tak troszkę barwowo w stronę takiej może czerwieni, nie wiem, ale wydaje mi się, że to jest nawet fajny kolor. Nie jest to sto procent oświetlenia, bo skręciłem bodajże kolory na czterdzieści, no pięćdziesiąt pięć czy sześćdziesiąt procent jest skręcone światło, no bo według mnie nie potrzeba aż takiego mocnego światła, nie? Palety nie lubią ostrego światła, mocnego, a tym bardziej białego, nie? Także tak to, widzicie, wygląda. Troszkę wam się tam będzie chyba coś odbijać. No to komputery, komputery się odbijają. Tutaj po prawej widzę. Delikatnie się odbija monitor i laptop się odbija. No, mogłem wyłączyć, no ale no to już teraz to już za późno, nie? No. Także tak to widzicie teraz wygląda. osiem sztuk skalarków, cztery Rionanaje, cztery Manacapuru. No, jeszcze raz tutaj zrobimy zbliżenie, proszę. Może tak, o. No. No i ładne kiryśniki, czarnoplamy, czyściciele dna. Chcę tu zakupić jeszcze mułojady, wiecie, bo mułojady jednak robi robotę. Mułojad bardzo fajnie wyczyszcza między żwirkiem, nie? No. Dobra, to tyle w niedzielę. Znowu widzicie przedłużony film. Żegnam się z wami dzisiaj przy niedzieli. Życzę miłego odpoczynku i widzimy się następnym razem. Trzymajcie się. Nararka.